Witam, maszyna ustawiona, zapierniczamy. Uuu, jak rzepak taki zmulczowany. No znowu przydało się coś z nim zrobić. Ale to już chyba pójdzie Porto. Porto, Porto, to już skończymy walkę z rzepakami. Lecimy, 8 cm tak. Płyty się już nie da, bo to będzie też jakiś dołek, nie dołek, to już nie weźmie. Tak to wychodzi. Tak, tutaj jest dołek. Musimy go zaharatać. Pamiętajcie jedną rzecz. Jak masz nawigację, nie cofaj. Nie cofaj. Bo widziałem właśnie, że niektórzy mają nawigację i cofają. To jest strata energii. A uwrocie ma być uwrociem nie na 20 cm. Znaczy nie na dwa przejazdy, tylko 18 i rura.